Witam serdecznie w kolejnym odcinku Rappelza. W tym odcinku opowiem wam, jak zarobić pieniądze, nie robiąc nic praktycznie. Pierwsza sprawa, jaką potrzebujemy i najważniejsza, wkład własny. Pieniądze, aby kupywać towary. Druga sprawa, jaką potrzebujemy, no to zapoznać się z rynkiem. Przykładowo, tak jak macie sklep, mówiłem w poprzednim odcinku, wyzysk, jak ja na to mówię, Extreme Power za 78 tysięcy sztuka. Musimy posprawdzać. 76, jak widzieliście. Dobra, i idziemy zobaczyć, po ile stoją na licytacji. Jak widzicie, 1000 sztuk za 105 milionów. 99, czyli jeszcze jakieś 20 z hakiem baniek do przodu. Nic nie robiąc, tylko trzeba mieć wkład własny i komputer, który będzie chodził cały dzień i skupywał. W ten sposób pieniądze da się zarobić, ale to czasochłonne, ale bez roboty zawsze coś możecie zarobić. W ten sposób może zarobiłem z 3 miliardy na kamieniach filozoficznych, odkąd gram. Więc sposób wydaje się dobry.